Możemy? Kameruje. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was kochani, w wielki czwartek. Słowo, którym się dzisiaj modlę to serce. Modlić się w wielki czwartek słowem serce. Przyznam wam szczerze, że sam byłem zaskoczony akurat y, tym, że. To słowo poruszyło moje serce. Słowo serce poruszyło serce, jakkolwiek to brzmi, ale to serce z jednej strony jest tym sercem Janowym, gdzie Jan podczas ostatniej wieczerzy spoczywał na sercu Pana. Co ciekawe, że żaden z ewangelistów tego nie odnotowuje, tylko właśnie Jan w swojej Ewangelii. Mówi o tym, że spoczywał na sercu Pana i że był jego umiłowanym uczniem. Tak się po prostu, tak się po prostu czuł. A że, jako ostatni, pisał swoją Ewangelię, to pewno mógł sobie na to pozwolić, by, by tak napisać. Już się nie bał, że ktoś mu coś będzie zarzucał. A z drugiej strony, słowo mówi w innym miejscu, że nie ma nic bardziej zdradliwego nad serce ludzkie. No i rzeczywiście, mnóstwo tych decyzji, także duchowych, czy przede wszystkim duchowych, dokonuje się w sercu. Kiedy dzisiaj Wielki Czwartek i, i ustanowienie Eucharystii, i kiedy rozpoczynamy triduum Paschalne, jak, jakże inne niż do tej pory, to właśnie serce staje się kluczowe w przeżywaniu, no bo nie możemy w większości pójść na liturgię Triduum Paschalnego, nie możemy wziąć udziału w celebracjach, nie możemy w najbliższych dniach dopełnić zwyczajów, które co roku nam towarzyszyły i wiele osób przez cały rok nie chodziło do Kościoła, ale na przykład ale Triduum zawsze byli, czy, czy przy poświęceniu pokarmów, czy, czy tydzień wcześniej na niedzielę palmową i przede wszystkim wielkanoc procesja z i tak dalej tak dalej tego wszystkiego nie będzie w tym roku. I teraz jest pytanie czy w sercu dokona się triduum paschalne. Czy w sercu w mojej świątyni serca będę celebrował czy celebrowała czy celebrował te misteria bo mamy dwa, dwie drogi. Albo serce, które położy się na sercu Pana, jak Jan. Albo serce, które jest zdradliwsze niż cokolwiek innego i pójdzie drogą wspomnianego wczoraj Judasza. Może nawet nie aż tak ostro, ale jakiejś takiej oziębłości jak reszty apostołów, apostołów, którzy nie poszli z Jezusem pod krzyż, bo poszedł tylko Jan. Więc jesteśmy odcięci od przeżywania liturgii we wspólnocie z powodu pandemii. Ale nikt nam nie zabrania celebrować tych najświętszych tajemnic i przede wszystkim przeżyć te tajemnice właśnie w sercu. Bo kiedy wspominamy te tajemnice liturgiczne, to to się teraz dokonuje. To nie jest wspomnienie historyczne, tylko to w misterium. I tajemnicy liturgii się to dokonuje, to się teraz dzieje. Więc kochani, łącząc się duchowo z różnymi miejscami, dzięki transmisjom różnego rodzaju, zachęcam szczególnie do przeżycia tych z papieżem Franciszkiem. Łącząc się choćby na Vatican News, czy w innych przekazach, spróbujmy w sercu przeżyć liturgię Wielkiego Czwartku, Wielkiego Piątku, Wigilię Paschalną i celebrować Niedzielę Zmartwychwstania. Tego żadna pandemia nam nie zabierze. Serce dzisiaj staje się tym ośrodkiem, w którym dokonują się największe tajemnice. Warto więc temu sercu dzisiaj, w kontekście tego słowa, poświęcić więcej uwagi. I na ten Wielki Czwartek i cały rozpoczynający się Triduum Paschalny nie Was szczerze i błogosławi Bóg, usławi, Bóg Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z